Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj przejdziemy sobie przez kolejny tutorial od VJ, dzień 28. Jak nazywać poprawnie rzeczy w Bubble. Jak coś takiego robić, już Ci pokazuję.
Chcesz budować aplikację webową? Skorzystaj z platformy no-code, gdzie bez programowania w Bubble.io bardzo szybko stworzysz sobie aplikację webową. Będziesz mógł ją wrzucić też w App Store albo w Google Play. Ja jestem Karol Bocian, od lat programuję oraz tworzę oprogramowanie, a Tobie oferuję kilka rzeczy. Konsultacje z Bubble.io, abyś tworzył jeszcze lepsze aplikacje, kursy, w których nauczysz się, jak tworzyć aplikacje w Bubble.io od podstaw. Możesz też zamówić po prostu aplikację u mnie, a ja ją dla Ciebie zrobię. I na sam koniec perełka, możesz po prostu zostać moim wspólnikiem. Ja będę robił aplikację, a Ty będziesz robił biznes z tym właśnie związany. I koniecznie zapisz się na mój newsletter, aby dowiedzieć się o najnowszych rzeczach w Bubble.io oraz w moim małym świecie. Jeżeli jesteś zainteresowany, pisz śmiało na mój e-mail, znajdziesz go w opisie tego filmu. Hej!
Po pierwsze i najważniejsze, wszystkie rzeczy nazywamy po angielsku. Dlaczego? Bo mamy tutaj po prostu już angielskie nazwy, w części przynajmniej. Jak bierzemy sobie przycisk, to daje nam automatycznie nazwę button, czyli przycisk, więc nie warto teraz zmienić sobie tej opcji na przycisk A, albo zmieniać to na button zaloguj. Wygląda to wtedy dziwnie, więc używamy po prostu nazw angielskich. Następnie, jak używamy sobie różnych kontrolek, to Bubble automatycznie nam dodaje początek nazwy, jak ta kontrolka się nazywa. Ikonka, tekst i tak dalej. Jak zmienimy sobie na przykład taki tekst w przycisku, na przykład zaloguj, to będziemy mieli tutaj teraz zaloguj. Powinniśmy mieć zmianę nazwy, jeszcze raz sobie spróbujmy, więc jeszcze raz biorę sobie nasz przycisk i zmieniam mu tutaj nazwę na zaloguj. Nie. I jest. Zmienił nam się nazwa tutaj przycisku. No ale to jest jednak nazwa polska, więc nie do końca nam pasuje. Lepiej byłoby i tutaj w labelkach, i tutaj używać sobie angielskich nazw, a po prostu wykorzystywać te labelki jako aplikację, która jest wielojęzyczna. Oczywiście, jeżeli robimy sobie aplikację tylko na język polski, no to będzie to duża strata czasu, więc no wtedy już zostaniemy przy tym, co będzie troszeczkę niezbyt fajnie wyglądało, że będzie się nam nazywały ikonki, kontrolki, button, zaloguj. No ale cóż, jeżeli chcemy szybko robić oprogramowanie, a robimy tylko na język polski, no to już możemy coś takiego sobie zaakceptować. Kolejna rzecz, weźmiemy sobie coś takiego, jak duplikujemy sobie dany element, to Bubble nam dopisuje tutaj copy. No i teraz byśmy chcieli, żeby to się nazywało jakoś inaczej, czy na przykład wyloguj, więc zobaczcie, już Bubble mi nie podmienił tej nazwy, więc wezmę sobie tutaj wyloguj i wpiszę ręcznie, że to jest wylogowanie, więc musimy sobie pamiętać o czymś takim. Jak robimy sobie na przykład logowanie i rejestrację, to zrobimy sobie takiego inputa, który będzie mailem i napiszemy sobie tutaj e-mail OK? I to jest do naszej, powiedzmy, logowania. A rejestrację zrobimy sobie w pop-upie, więc biorę sobie pop-upa, duplikuję sobie teraz naszego tego inputa, copy, paste, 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 jest. No i ten input nazywa mi się tak samo. Więc teraz jak będę robił sobie jakąś akcję z tym związaną, na przykład zróbmy sobie, weźmiemy sobie ten przycisk i zrobimy sobie log the user in. I jak weźmiemy teraz tego inputa, input e-mail, to ja nie wiem, którego mam wykorzystać, więc musimy nazywać je w taki sposób, że jak tu sobie rozwiniemy listę z tymi wszystkimi naszymi kontrolkami, wszystkimi elementami, szczególnie takimi, które będziemy gdzieś indziej jeszcze wykorzystywali, to się nie tyczy na przykład grup, to tylko na przykład przycisków albo szczególnie jakichś kontrolek inputów, to lepiej, żeby te nazwy wszystkie się ze sobą nie powtarzały, żeby były unikalne, więc na przykład taki zaloguj input, e-mail, dodajemy sobie tutaj, że to jest właśnie do logowania, login. Dzięki temu będziemy wiedzieli, że się nie pomylimy. Więc mamy sobie tak nazwy rzeczy. Ostatnia rzecz tutaj na tym interfejsie, jak konwertujemy sobie to do jakiegoś innego elementu, na przykład tutaj jest replace the element type i zmienimy sobie tego inputa na przykład dropdowna replace, to musimy podmienić też nazwę, że to jest dropdown, bo teraz jest to troszeczkę mylące. To jest dropdown, ale w nazwie mam napisane input, więc lepiej byłoby zrobić sobie dropdown, dropdown, bla bla bla, login na przykład user. W ten sposób, więc trzeba o tym pamiętać, jak zrobimy sobie zmianę typu. Jak dodajemy sobie jakieś elementy, jakieś reużywalne elementy albo stronę, to róbmy po pierwsze tak, żebyśmy wiedzieli, co tam się dzieje, a po drugie, żeby to była jak najkrótsza nazwa, bo tak naprawdę nie chce nam się czytać długich nazw, a do tego czasami w naszych workflow, jak jesteśmy gdzieś tutaj pod koniec ekranu, nie będzie, albo tak jak ja tu mam property wyświetlane po prawej stronie, to taka długa nazwa, zobaczcie, to mi się tutaj nie wyświetla nigdzie, nie wyświetli mi się bardzo długa nazwa. Po prostu nie pojawia się też tooltip z tą nazwą, tylko z jakąś dokumentacją, więc już mógłbym mieć problem, jeżeli miałbym na przykład dwa inputy nazwane input email, login user in special i później na sam koniec miałbym XYZ, a w drugim ABC. Więc wtedy już bym tego nie odróżnił tutaj, nawet jeżeli te kontrolki, te elementy tutaj nazywają się inaczej. Przejdźmy jeszcze do bazy danych. Tu też mówimy o nazwach, też wprowadzamy sobie elementy. I zobaczcie, jest tabela user, ale ona przetrzymuje użytkowników, bo Bubble automatycznie dodaje S do pojedynczych elementów. Więc jak tutaj damy sobie na przykład zadanie, chcemy mieć tabelę z zadaniami, to dajemy task, nie tasks. I znowu, jak chcemy mieć nazwę zadania, to dajemy name.
Name typu tekst. Ale za to, jakbyśmy chcieli na przykład mieć ludzi przypisanych albo po prostu jakieś elementy, które będą listą, o tę listą, to już my tutaj ręcznie dodajemy sobie liczbę mnogą. Na przykład będziemy mieli użytkowników przypisanych do tego zadania listę użytkowników, więc daję sobie tutaj liczbę mnogą i o tym warto właśnie pamiętać, kiedy robimy sobie różne tutaj konwencje nazewnicze. I to wszystko, co chciałem Ci dzisiaj pokazać. Bardzo dziękuję za Twoją uwagę. Serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. A jeżeli chcesz, abym zrobił dla Ciebie jakąś niesamowitą aplikację, napisz do mnie maila albo zostaw komentarz. Cześć!